Cześć wszystkim, witam, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, mm, króciutkim, w którym sobie zobaczymy najnowsze zakupy, wymiany. I żeby nie przedłużać, zaczniemy sobie, słuchajcie, od lotu kart w dwóch pudłach, który kupiłam za... Hmm, to była licytacja chyba, skończyła się za trzydzieści złotych. A karty po prostu bazowe z najnowszego Finesta, żeby mieć na wymiankę. Także taka szybka prezentacja, co było w locie. Um, ja licytowałam w ciemno, widziałam tylko tak o, więc widziałam pierwszą kartę i słuchajcie, nic poza tym. No ale jest tu kilka też realowych, o, na przykład Endrick. Także całkiem mi się udało, myślę. Za trzydzieści złotych to nie jest, o, widzicie, Rafinha, nawet o, się trafili też z Barcelony, z P S G, oczywiście powtórki. No ale myślę, że trzy dychy, nawet za bazowe, gdzie to jest, wiecie, kolekcja mm, premium, to całkiem spoko. Także to było pierwsze pudło. Tu jeszcze były karty, oprócz tego, które zakupiłam. Także tak szybko przelećmy przez te, przez te fajne stowe bazówki. O. I jeszcze jeden taki pliczek. Dobra. Także no jest i Real, jest i Barcelona, City, Liverpool, Juve. Także no nie jest źle. Bardzo fajnie wyglądają te karty w ogóle. W tym roku się Finest postarał. Także tutaj było to. Oprócz tego jeszcze moje zakupy personalne. Camavinga, jest Figo z Deco, mamy Viniego z Knockouta i mamy kilka chromów. Camavinga, Asensio, Valverde, Janis, Modric, Mbappe, Rodrigo i stary Showtime. Także tutaj karty z zakupów. Dobra. Ok, to przejrzane. Następnie jedziemy z pocztą. Co to było? Czy to był zakup? To, była, to był zakup. O, nie wymiana, zakup. Różowy. Tego nie wiem, nie wiem, czy to widać, bo te srebrne wyglądają tak jak różowe, ale to jest różowy Rodrigo. Następnie Co my tu mamy? Tu. Tu była wymianka. Taki oto dwa tysiące dwudziesty Star Benzema i zielony Arda do albumiku. Kolejny. Tu co? Tu nic już. To był chyba zakup. Tak. Tutaj mamy. Stwierdziłam, że nie trafię, bo nie kupuję puszek, to sobie kupię. Benzema medal. UEFA Champions League medal winner Karim Benzema. Także o, to był zakup. Kolejna przesyłka. Cóż to było? Kolejna przesyłka to był zakup brakujący base autograf z team setu. Nie zdążę tego zebrać. Nie ma w ogóle szans, bo już widzę, że już wyszedł najnowszy team set Juventusu i Manchesteru City. Niedługo zapewne pojawi się nowy Realu, a ja nie dałam rady niestety e, zebrać. Tutaj do dziewięćdziesięciu dziewięciu po zakupie tej karty brakuje mi chyba już tylko e, Bellinghama bazowego, no więc no wiecie, bo plan był taki, żeby zebrać wszystkie bazowe. E, na pewno brakuje mi Bellinghama, na pewno brakuje mi bazowego Bale'a i Valverde. Czyli no niestety, a się nie pojawiają, wiecie, na samym początku takie nazwiska się pojawiały, e, a nie było Mesuta Ozila, nie było Michaela Owena, a potem w sprzedaży zaczęły się pojawiać właśnie Ozile, mm, Oweny, a nie ma tych takich, wiecie, grajków, na których się wszyscy nie rzucają. No, no nie wiem, no Camavinga i Valverde nie są takimi e, bardzo pożądanymi. No niestety, nie jestem w stanie ich namierzyć na tę chwilę. A tu słuchajcie, bardzo osobliwe pakowanie, to było w kopercie, bąbelkowa i jedna część puszki, więc tak trochę śmiesznie. Tutaj był zakup, moi drodzy, ze starego e, Superstars, jak ja żałuję, że w tym roku Superstars nie wyszedł, to była taka fajna kolekcja. E, także Fire and Ice, e, Roberto Carlos. Co jeszcze? Mamy jeszcze dwie paczki. Tutaj, cóż to jest? Bundesligi to ja na pewno nie zamawiałam, więc to jakieś gratisy. Mam tu karty Chrome Bundesliga, to ich nie będę... A, okej, tutaj mamy Waranka. No dobra, no to tutaj gratisiki jakieś dostałam. A tutaj mamy do pięćdziesięciu Rafael Varane, który też zasila kolekcję.
Autograf. I ostatnia przesyłeczka. Tu przesyłka z Wielkiej Brytanii. O, wydostaniesz się. Tylko i wyłącznie karta dostępna w Wielkiej Brytanii. Słuchajcie, zacznę tak, bo to jest ekskluzyw na Wielką Brytanię. Nie, nie było szans tego w Europie dostać. Z najnowszego Match Attaxa e, wychodzi po prostu w Stanach taka gazetka Match of the Day i w jednym z numerów halloweenowym był Vinicius Galactic Exclusive Edition. W innych trzech numerach jeszcze też będą jakieś karty Galactic, ale mam nadzieję, że nie realowe już. Także to z Wielkiej Brytanii przyszło i tego nigdzie indziej nie da się kupić. Także jestem zadowolona, że, yy, że mi się udało. Karty odcinka, dwa autografy z teamsetu. No mówię, jestem zła, że już zaraz nowy teamset. No bo niestety nie udało mi się zebrać podstawy. No ale jak się gdzieś to pojawia, to łapię. Tak wygląda e, obecna poczta. Mam nadzieję, że zostawicie lajki, zasubskrybujecie. No a co? Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!